Cześć, witam Was na kolejnym filmiku sponsorowanym przez O K X. Tym razem porozmawiamy sobie, jakie typowe asety DeFi można tradować na tej giełdzie. I tak jak mówię tutaj już od samego początku, yy, mamy tutaj Telegram, yy, w którym możecie mieć pełno informacji. E, mamy też, yy, w, mamy też nasze tutaj, e, filmiki, e, czyli możecie pójść w zakładkę wideo, e, playlisty i zobaczyć sobie szybki start, ok, także inne tutoriale i tutoriale właśnie O K X, jak tradować, oraz, e, inne tutoriale, jak się poruszać w ogóle, co to jest giełda, właśnie w przeglądzie giełd, e, O K X, więc, e, macie pełen komplet, e, różnych narzędzi, a także giełda O K X daje Wam, e, możliwość, e, tradowania, e, paper trading tutaj i wtedy macie cały interfejs i wszystko inne za darmo, więc jeżeli już używacie giełdy O K X i jeżeli już na przykład sobie tutaj, e, powiedzmy bez ryzyka tradujecie, może już czas, nie jest to oczywiście porada inwestycyjna, wszystko co mówię jest tylko i wyłącznie moim zdaniem, zrobić coś na przykład i, e, zobaczyć parę gorących projektów, a mianowicie będę mówił tutaj właśnie o dzisiaj o DeFi, w którym jest jeszcze jeden projekt, który nie wystartował, a ja liczę na jego gainy mniej więcej od stu do trzystu procent w nadchodzących trzech miesiącach, jeżeli oczywiście Bitcoin na to pozwoli. Więc przejdziemy sobie pierw tutaj do rynków. I jak łatwo możecie tutaj zrobić, jest to bardzo dobry interfejs, nie trzeba szukać tak jak w innych giełdach tutaj wpisywać i ruszać. Zobaczcie, DeFi. No i w DeFi Zone mamy tutaj pełen pakiet różnych monet. My przejdziemy tylko, e, przez, e, niektóre z nich, e, takie bardziej powiedzmy znane. I na przykład Chainlink. Każdy zna Chainlinka, jest to projekt z typu Oracle, czyli tak zwana weryfikacja. Jak sobie wejdziemy właśnie na Chainlinka, e, zobaczymy, e, gdzie on teraz się tutaj znajduje. Tu jest, mamy różne wykresy. E, w wykresie, e, tygodniowym jest dosyć tutaj właśnie, e, już, e, wysoko, jednak jego predykcje idą na, e, trzydzieści dwa dolary, więc jeszcze ma dużo do nadrobienia, prawda? Zaraz wejdziemy sobie tutaj jeszcze na, będziemy korzystać też z TradingView i będziemy patrzeć, jak to na przykład tutaj wygląda. Więc jeżeli sobie potradujemy, e, takiego, e, e, linka, zobaczmy spot trading basic, tak jak już wiecie, to właśnie z, e, z, zaraz, z tego filmiku, którym tutaj już dałem wcześniej, e, w tutorialach. No i weźmy sobie trade. Jesteśmy w tej chwili na spot tradingu tutaj. Możemy sobie tutaj patrzeć, co ile, co ile jest. Możemy oczywiście przełączyć na rynki krypto. Zaraz zobaczymy, czy też jest, jest link B T C, czyli wszelkie setupy, jakie daję na, e, Telegramie, linka do B T C. Widzimy tutaj na dniówce jest ogromna konsolidacja, więc ta predykcja być może przejdzie. Przejdźmy sobie na, na przykład na pełen chart.
Spot market i zobaczmy. Mamy bardzo dobry tutaj full screen można też wziąć. O, zobaczmy, mamy teraz pełen interfejs, z którego ja na przykład korzystam. No i w tej chwili widzimy fajny rounding bottom i możemy sobie narysować szybko trend linię. Giełda właśnie dysponuje takimi tutaj rzeczami i jest to bardzo takie, powiedzmy, dobre, bo nie każda giełda ma coś, e, coś takiego. Także jak, ma, jak, jak mamy właśnie taką możliwość, to możemy sobie tutaj zrobić i mamy teraz retest i możemy tutaj już coś potradować, jeżeli nasze konto e, coś tutaj zawiera. Ja akurat mam głównie w U S T D, akurat nie przelałem, ale Bing w B T C, link w B T C, jak i w U S T D daje właśnie takie możliwości. Kolejną e, metodą, kolejną metodą, kolejną e, monetą, jaką się dobrze zainteresować, to jest Maker, ok? E, no, Maker za dużo się nie rusza, jeśli o to chodzi. Zaraz sobie też go obejrzymy tutaj na charcie, na full screenie, ale jak widzicie na dniówce, momencik, na dniówce, Maker właśnie ma teraz pullback, czyli wystrzelił, ma dosyć duży pullback i jeżeli sobie zobaczymy tutaj na tygodniówce, to jest cały czas w trybie, zobaczcie, parabolicznym do góry. Widzimy, cały czas w trybie parabolicznym do góry. Tutaj ukazał nam się taki dobry poziom. Zaraz sobie zobaczymy horizontal line, o, mniej więcej z tej strony. O, tu właśnie nam się ukazał taki dobry poziom gdzieś w tej strefie. Jesteśmy pod tą tutaj ceną, widzicie? Więc w tej chwili być może Maker zacznie się tutaj odbijać i będzie tutaj punkt odbicia dla właśnie Makera. E, momencik, zaraz tutaj byśmy go sobie e, zaznaczyli. Mniej więcej w tym miejscu. Być może tutaj być punkt odbicia właśnie Makera. Także no, ciekawe, jak to będzie wyglądało. Oczywiście też możemy tutaj wszystko obstawiać. To jest akurat Maker w U S T D, a więc Maker jest taką podstawowym jakby motorem DeFi, jeśli chodzi o Ethereum. I w sumie, jeżeli ten bull run będzie tak duży, jak zapowiadają, to cena takiego Makera, e, zaraz zobaczymy sobie, cena takiego Makera w tej chwili jest siedem tysięcy dwieście, a zaraz zobaczymy sobie Maker. Cena takiego Makera będzie wynosiła przy jego supply, zobaczcie, jaki malutki supply, raptem dziewięćset. Ta cena to jest nic, ok? Przy takim supply'u i przy takim działaniu, powiedzmy DeFi i wszystkiemu innemu, jakie teraz jest proponowane tutaj na platformie Ethereum, Ten supply, ta cena, no market cap pewnie będzie z jakieś pięć razy większy, więc cena też pójdzie pewnie pięć razy większa, a jeżeli banki, wszystko inne ładują się do tego, więc powiedzmy, że ta cena będzie dorównywała cenie może nie Bitcoina, ale będzie przynajmniej w połowie do niej. Ok? Więc będzie bardzo, bardzo duża. Na pewno będzie parę tysięcy, jeśli chodzi o taką monetę, gdyż jest to bardzo mały supply, bardzo mały supply. I dochodzimy do Compound, czyli bardzo słynnego, gorącego, gorącego projektu, jeśli chodzi o takie rzeczy, od kiedy został wylistowany na, w, w, na, na Coinbase. Zobaczcie, teraz Compound ma swój spadek, ok? Więc w tej chwili e, można by było tutaj troszeczkę zaczekać, aż trochę zatoczy. To akurat jest na dniówce, więc troszeczkę trzeba będzie bardziej poczekać, jeśli chodzi o tym, ale jest dostępny. I przy takiej cenie powiedzmy, powiedzmy, tu mamy takie progi, aj, momencik, tu mamy takie progi, o, zaraz sobie skrócę. Oj, dobra, za duża oś czasu, jest po prostu, wiecie, Compound jest świeżą monetą, nie wszystkie giełdy mają Compounda, na przykład O K X ma go, ale nie wszystkie giełdy mają, więc najprościej będzie, jak sobie zobaczymy tutaj Fibonacci. Ja liczyłbym gdzieś w tym sektorze tutaj od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu jeden Fibonacci, e, właśnie już tutaj jesteśmy, zobaczcie, na tym suporcie, ale liczyłbym jeszcze na jakiś malutki spadek, gdyż wolumen tutaj nam spada, to jest raptem dniówka, a na sześciogodzinówce, zaraz sobie zobaczymy, jest nadal, e, no nadal silne, e, ciśnienie na spadki, zobaczcie, spadamy, więc e, ja bym liczył właśnie do tego momentu tutaj stu osiemdziesięciu sześciu i to prawdopodobnie będzie ten price discovery, który pozwoli nam kupować właśnie Makera po dobrej cenie. Jak widzicie, jak bardzo prosto się tutaj przełącza, to jest po prostu pff, moment. Kolejną jest, no mój ulubiony, który trzymam też torby, jest Kyber. No i Kyber, Kyber, e, zaraz sobie tutaj zobaczymy. Kyber w tej chwili e, posiada tutaj na, oj, tutaj na Kyber Network, o, zobaczmy sobie. E, Kyber ma duże pokłady energii, zobaczcie, duże pokłady energii, więc mamy tutaj na full screenie Kybera. I na przykład jeżeli sobie zobaczymy Kyber do, e, Kyber do krypto, e, zaraz zobaczymy, czy K N C jest Kyber do krypto.
Zobaczcie, duże pokłady energii i mamy znowu zakręcający, zaraz na dniówce będzie bardzo dobrze widać, mamy znowu zakręcający tutaj ten paraboliczny wzrost. W tej chwili mamy tutaj double top, więc możemy przyczekać chwileczkę, aż będzie większy retest gdzieś do poziomu yy, tysiąca pięciuset tutaj satów i wtedy zaatakować. Yy, zaraz Wam potem pokażę, jakie są tutaj dobre opcje, jeśli chodzi o taki właśnie yy, trading yy, Kybera, yy, że można go przy, przytradować z małą dźwignią. Tutaj akurat jest dostępna razy trzy, więc jest idealna, bo wiadomo, jeżeli są większe dźwignie, ludzie idą na ogromne, ogromne dźwignie i wtedy zerują swoje konto. Ja nie traduję na większej, większej dźwigni, jak na przykład razy pięć. Po prostu nie ma to większego sensu, aż tak chciwy nie jestem. Także Kyber Network, projekt, który właśnie też posiadam, jest odpowiedzialny za Liquidity Pool, jest jednym z większych takich już projektów działających i w tej chwili trochę się wyprztykał, ale warto go tutaj właśnie mieć. Z R X pominę i dam go na sam koniec, gdyż dam Wam właśnie sok. Jest to projekt, który po prostu uff, jest gorący. Podobnie jak Loopring. Zobaczcie, na dniówce Loopring bardzo ładnie w tej chwili daje tutaj drugi top. Jeżeli będzie przebicie tego drugiego topu, tutaj mam akurat na szóstce, a sobie powiększymy troszeczkę, widzicie, wszystkie już wchodzą w ten paraboliczny wzrost, wszystkie wchodzą w paraboliczny. Wolumen, zobaczcie, wolumen maleje, a rośnie cena, więc dla mnie jest to sygnał, że będzie jakiś pullback. Ok, dla mnie jest to sygnał, że będzie jakiś pullback, więc ja bym na chwileczkę tutaj zaczekał. Mam tutaj double, double bottom, więc w tej chwili taki retest tutaj do poziomu siedemnastu dolarów byłby idealny wejście i odlatujemy z tym kosmosem. Także Loopring też z gorących projektów. Nie wszystkie, pamiętajcie, monety są na pozostałych giełdach. A tutaj właśnie dzięki tej zakładce mamy dobrze. Na przykład dużo ludzi miało problem z kupnem Balancera. Ok. I pff, a już na przykład Molecular Future tak samo. Eee, Key Cash też jest projektem starym już, starym, przeżył zimę, ok, krypto, więc też można brać różne pod niego pod uwagę. I na przykład e, takie właśnie e, projekty, powiedzmy sobie, e, jak e, mamy na przykład Balancer, który jest już dosyć, dosyć spory tutaj, ma już no, dwadzieścia dolarów, ale Balancer ma dużą przyszłość, jeśli chodzi o krypto, więc w tej chwili zobaczcie, na tygodniówce on za dużo nie pokazał. To jest raptem ogromna konsolidacja z tutaj, z właśnie z, z, z tych lat. Także zobaczcie już, jakie mamy tutaj możliwości, jeśli o to chodzi.
Em, jeszcze tutaj jedna jest moneta, która mnie interesuje. Zaraz znajdziemy ją sobie. A mianowicie chodzi o B N T, nie, akurat e, Lend. Czy Lend jest tutaj e, w tym pakiecie? Zaraz zobaczymy sobie cancel. Jesteśmy all. E, jeżeli nie ma, to przejdziemy. Jest Lend. Więc Lend musi zostać przeniesione do tej zakładki do tej zakładki DeFi. Zaraz e, jeszcze raz Lend Trade. Lend, powiem Wam, że jest topową monetą i zobaczcie, na dniówce znowu jest pełna konsolidacja. Oczywiście, że jak będziemy tradować tylko na dniówce, to minie nas bardzo, bardzo dużo. Dlatego przełączymy sobie na godzinówkę na przykład i jak widzimy w tej chwili e, jest tutaj, tu się, jest tutaj mały właśnie e, wzrost. Okay, to jest świeża moneta tutaj właśnie na, e, na O K X i jeśli zobaczyć sobie na e, e, Lend, powiedzmy B T C, no może U S D, tam jest tak dostępna, U S D T, ok, tutaj na O K X to dopiero tutaj wyszliśmy, więc e, trzeba było się posłużyć troszeczkę większą ilością danych, Lend U S D i na przykład można by to było zobaczyć tutaj, też jest mało. No w tej chwili Lend jest dosyć wysoko postawiony, więc ja bym zaczął od obserwacji tego Lendu, a nie na przykład od razu od, od tradingu tutaj. Także podczas dnia Lend ma rounding bottom. Jeżeli wyjdzie powyżej czterystu dwóch centów, no to możemy tutaj atak robić, widzicie? Jest rounding i w tej chwili mamy tutaj zero przecinek czterdzieści trzy. Ym, ostatnią monetą, jaką chcę Wam pokazać właśnie, która jest w tym pakiecie DeFi. Ok, DeFi. E, jeszcze spojrzymy sobie tutaj na ten e, M O F. Co to jest dokładnie M O F? M O F. Momencik. M O F. M O F to świeża moneta. Nie ma nawet podanego jeszcze e, supply tutaj, e, więc jeśli sobie zobaczymy, momencik, zaraz zobaczymy sobie trzydzieści dni. Od kiedy w M O F? Tutaj, zobaczcie, cały all time high. E, oj, momencik.
Rok pełen. W dwa tysiące tutaj w, w styczniu miała swój top i w tej chwili jest bardzo nisko, więc już niedługo prawdopodobnie M O F pokaże. Wszystkie właśnie projekty DeFi są w tej chwili e, pompowane, więc jak sobie zobaczymy tutaj na pełen ekran, zobaczcie, jest piękny spadek. W sumie to ja bym mógł w nią tutaj coś troszeczkę zainwestować. To jest jednogodzinowy. E, też jest spadek, tutaj też jest spadek. E, trzeba by było poczekać do jakiegoś sensownego poziomu. Zmierzmy sobie to Fibonacci. O, jesteśmy centralnie na sześćdziesiąt jeden. Według mnie jest to dobry moment na wejście i no nie powiem, ale bardzo dobrze to wygląda tutaj. Zaraz zobaczymy, czy jest to, co mnie tutaj interesuje. Akurat nie ma e, tutaj dźwigni, ale taki M O F. Zaraz, ile ja mam jeszcze tutaj, takie resztki dolarowe miałem. E, funding account to spot account, confirm. Ja sobie M O F kupię na takiego małego longa, bo skoro jest tak nisko, <laughs> zobaczcie, skoro jest M O F jest, zaraz, e, dniówka, skoro jest tak nisko, ok, jest tak nisko, to nie wiem, czy mam tutaj linijkę dostępną też. Price line. Price line to chyba linijka, tak? Nie, to akurat nie linijka. To M O F, zobaczcie, ile jest, yy, ile ma mocy. Zobaczcie, to jest, to jest mniej więcej od, od takiego momentu jeden osiemdziesiąt na dwa. <laughs> To będę mógł coś tutaj testowo przyrobić. Zobaczymy, jak już będę miał alarmy, że zarobiłem dosyć sporo, to wtedy będę mógł yy, dorzucić do tej pozycji. Zacznę od piętnastu, potem dodam kolejne za chwileczkę i kolejne, jak uwolnię z innych kont tutaj te rzeczy, ale dla przykładu dzisiaj kupimy sobie M O F, proszę bardzo, buy, order history, filled. Dziękuję bardzo, mam, mam balans, także zobaczymy tak na próbę, co tutaj jest. Ja lubię tak wkładać takie dziesiąteczki, piętnasteczki w różne takie właśnie rzeczy. To tak y, daje taki większy tutaj manewr, wtedy wzbudza we mnie to, żebym się zainteresował tym. <laughs> No i dobra, ostatni projekt, jaki poruszę, to Zero X. No i zobaczcie, Zero X w tej chwili, patrzcie, to jest najlepszy dla mnie projekt na nadchodzące tutaj rzeczy. Jeżeli już macie konto otwarte i tradujecie, to spójrzcie, zobaczcie, ogromna faza konsolidacji, to jest tygodniówka, tygodniówka. I zobaczcie, jakie potencjalne wzrosty. Żeby dostał się do mniej więcej średnich high, nie all time high, a średni high, ok? E, więc Zero X idzie jakieś trzysta procent do góry. Widzicie? Dodatkowo E, e, zero X ma, je, będzie jeszcze miał hype, więc może pójść w paraboliczny ruch. Więc no widzicie, jaki jest tutaj ten potencjał. To jest po prostu gorąca, gorąca e, moneta. Można go tradować też chyba w parze krypto. Zaraz zobaczymy. Z R X jest w parze krypto. O, jest też w parze do Ethereum, czyli takim swoim naturalnym środowisku, bo to jest zero X jest E R C dwadzieścia, więc em, no, jest tutaj dużo. Więc jeżeli ktoś by chciał pomnożyć swoje Ethereum, a tu jest właśnie dobra okazja do tego, no to wydaje mi się, że właśnie y, opcja tutaj na O K X, przelać sobie na przykład jeden Ethereum, będzie można mieć takie trzy Ethereum. Jakby jeszcze była e, możliwość grania tutaj, to akurat jest L C T, ale jakby była możliwość grania jeszcze na na przykład jakimś małym margin, to w ogóle można by było zrobić lepiej niż na jakichś konkurencyjnych futuresowych giełdach. Także to tyle, jeśli chodzi o teraz. Y, jeszcze jeden filmik też dogram o futuresach i o derywatywach, czyli margin, znowu obstawimy coś sobie, a także na parę na futuresach. Więc na razie trzymajcie się, cześć!